I słuchajcie, jeżeli byśmy chcieli ten cały proces słuchania czy wzrastania w służbie objawienia opisać, to moglibyśmy go przedstawić na, za, za pomocą takiego wykresu, który gdzieś tu mam. Nie wiem, czy go macie w waszych, macie go właśnie też w waszych notatkach. I to jest coś, co pokazuje nam, w jaki sposób ta służba wzrasta, jak, jak ona się rozwija. Widzimy tutaj na tym wykresie, że, najpierw, że ona jest podzielona jakby na, na takie dwa, dwie kategorie na, od samej góry, że jest, może, możemy doświadczać tej służby objawienia, kiedy jesteśmy w, w jakimś zgromadzeniu, tak, na przykład w kościele czy w jakimś innym miejscu, więc to objawienie przychodzi w takim miejscu zbiorowym, powiedzmy jak, tu, jak tutaj, kiedy byśmy na przykład prorokowali, albo to może być służba osobista, tak? Kiedy ktoś osobiście przemawia do kogoś, kiedy ktoś osobiście prorokuje do jakiegoś swojego znajomego, czy, czy wiecie, do, do lidera, czy do biznesmena, czy gdziekolwiek indziej. A więc czasem Bóg mówi zrozumiale, a czasem Bóg mówi e, tak, że potrzebujemy pewnego zrozumienia. I w tej służbie objawienia jest to bardzo ważne. Pojawiają się takie elementy na początku, kiedy mówimy na przykład do, do kogoś słowo prorocze, w których pojawiają się symbole, pojawiają się jakieś rzeczy, które potrzebują interpretacji. I wtedy, kiedy my nie mamy tej interpretacji, zaczynamy przekazywać jakieś słowo i ono jest albo bez sensu, albo my do końca nie wiemy, co ono znaczy. I to zmusza nas do szukania głębiej, tak? Do poznawania czegoś więcej. I tutaj zobaczcie, jakbyśmy poszli tą drogą proroctwa osobistego, kiedy mówimy do, do innych osób, to zaczynamy prorokować i pewne doświadczenie związane z tą służbą prowadzi nas albo w dwie strony. Tak? Możemy, prowadzi nas do zainteresowania, do, do doświadczania. Pragniemy się zaangażować, tak? Rozwijać bardziej. Ale poprzez naszą niedojrzałość, poprzez to, że nie jesteśmy do końca dojrzali, to powoduje ona dwie reakcje, że albo chcemy wzrastać i doświadczamy dobrego wzrostu, albo doświadczamy złego wzrostu. Tak? Tego, ten zły wzrost można by zapisać w trzech punktach, jako zamieszanie, brak zrozumienia i kwestionowanie, czyli niewiara, a ostatecznie rezygnacja. Powtórzę jeszcze raz, to doświadczenie złego wzrostu prowadzi zwykle nas do zamieszania, do braku zrozumienia i do kwestionowania, czyli do niewiary. A to wszystko prowadzi nas później do, do rezygnacji, tak? Ale musimy pamiętać jedną rzecz, o której Paul też mówił, że wszyscy jesteśmy niedojrzali, tak? Na początku, kiedy coś zaczynamy. Nie ma ludzi, którzy zaczynają coś i od razu robią to dobrze. Wszystko tak funkcjonuje. Dzieci się rodzą i tak samo popełniają błędy, potykają się, wiecie, a, i e, potrzebują czasu, żeby rozwinąć pewne rzeczy. Podobnie jest z nami. My też potrzebujemy się rozwijać i im szybciej to zrozumiemy, tym lepiej będzie nam szło, szedł, szedł ten rozwój, tak? Zobaczcie, kiedy uczycie się gra, gry na instrumencie jakimś, na gitarze na przykład, to po, też potrzebujemy czasu. Kiedy podejdziemy do gitary, zagramy dwa chwyty, bo ktoś nam pokaże, mówi, ale fajnie. Ale później zaczyna się co? On, trzeba popraktykować trochę, trzeba coś poćwiczyć, trzeba mieć e, czas na to, tak też. Więc potrzeb, potrzebujemy wiedzieć, że każdy z nas jest na taki, w takim miejscu na początku niedojrzałości i potrzebujemy rozwoju. Potrzebujemy wzrastać. Ale z drugiej strony, oprócz tego, że możemy iść w złym kierunku, że możemy, możemy mieć złe doświadczenie, możemy mieć też dobre doświadczenie. Możemy zadawać pytania, dlaczego to nie działa, dlaczego ten symbol jest, ma takie znaczenie, a nie inne, albo jakie ma w ogóle znaczenie. I zaczynamy wtedy bardziej skupiać się na szukaniu takich miejsc, w których możemy się rozwijać, w których możemy się uczyć, w których możemy wzrastać. Tak? I wtedy zaczynamy doświadczać tego dobrego wzrostu. Czyli przychodzi tutaj do nas pewnego rodzaju zrozumienie, przychodzi do nas głód, ale też pojawi się nadzieja i wiara, że, że będzie, będzie ta posługa wzrastać w nas, że będziemy się rozwijać w tym. I jeśli tylko skupimy nasz, naszą uwagę na, na wzroście, na, na rozwoju, to będziemy doświadczać dobrych rzeczy. I w trzecim punkcie tutaj, jak macie też wolne pole, to możecie sobie tutaj wpisać rezultat. Osoba chce zrozumieć, jak ludzie słyszą Boży głos. Pamiętaj, że każdy zaczyna od stanu niedojrzałości. Każdy. Bóg nie widzi niedojrzałości. On tego oczekuje wręcz. Wszystko w życiu zaczyna się od niedojrzałości i dojrzewa do dojrzałości.
To jest strona y, dziesiąta. To była strona dziesiąta. <laughs> Więc rezultat: osoba chce zrozumieć, jak ludzie słyszą Boży głos. Chce zrozumieć, tak? Tutaj powinniśmy to wpisać. Mhm. Więc oprócz... Strona dziesiąta. Mhm. Rezultat. Chcę do... No czy tu ja mam inaczej zapisane po prostu, ale chodzi o zrozumienie tutaj, może tak, nie? Chęć dowiedzenia się, czyli inaczej zrozumienia, jak ludzie słyszą, jak Bóg mówi. Mhm. Więc o to tutaj chodzi. I w tym rozwijaniu się, w tym poznawaniu chodzi też o to, żeby rozwijać się też w duchowy sposób, że powinniśmy skupić też naszą uwagę na czytaniu Słowa Bożego, na, na poznawaniu Boga, poznawaniu Biblii. Bo kiedy my poznajemy Biblię, kiedy my zaczynamy studiować to Słowo Boże, to wtedy przychodzi do nas większe zrozumienie. Bo Bóg przemawia przez swoje Słowo. I nie jedna osoba prorocza powiedziała mi takie zdanie na moje pytanie, czy, czy czyta Słowo Boże, że tego nie robi, tak? Że ma po prostu, nie ma takiego czasu, w którym mogłaby wzrastać, rozwijać się w Słowie Bożym. I wiecie, nie możemy polegać tylko na emocjach, że wiecie, jest chwila prorocza i my przemawiamy. Ale tak naprawdę potrzebujemy się też zastanowić, co my mówimy, jak my przemawiamy. I kiedy my nie będziemy studiować Słowa Bożego, to nie będziemy wiedzieć, czy pewne rzeczy są z Boga, czy nie są z Boga. Dlatego bardzo ważne jest zrozumienie Słowa Bożego. John Paul Jackson zawsze mówił, że on studiuje, studiował Słowo Boże przynajmniej raz w roku. Czyli miał taki plan czytania Słowa Bożego przez cały rok, który realizował, tak? I co roku wracał do tego planu i co roku studiował Słowo Boże, dlatego że wiedział, że potrzebuje fundamentów, potrzebuje takiego mocnego oparcia w Słowie Bożym i to, i to sprawia, sprawiało, że on był w stanie dobrze interpretować jakieś rzeczy, czy mówić w taki sposób, w jaki sposób też Biblia mówi, bo to jest ważne. Wiecie, że tym pierwszym proroctwem, które jest dla nas, to jest proroctwo, które jest zapisane, to jest Słowo Boże, tak? Bóg przemawia na dwa sposoby, tak? Bóg przez swoje słowo zapisane logos ale też przez swoje słowo rema, które jest w danym momencie wypowiadane. On wypowiada. Więc nie, w tym, w prorokowaniu nie, może, nie powinniśmy zapominać o tym słowie, który jest fundamentem, który jest podstawą. Zanim zaczniemy prorokować rema, to potrzebujemy znać słowo logos, bo ono da nam pewien fundament, w którym możemy dobrze, dobrze wzrastać. I w jaki sposób można by podsumować ten, ten dział słyszenia głosu Bożego? Czyli potrzebujemy bardziej wzrastać w charakterze, w rozwoju naszego charakteru niż w obdarowaniu. To, to jest najważniejsza rzecz z tego, co, co do tej pory powiedziałem. Tak? Potrzebujemy bardziej rozwijać charakter niż nasze obdarowanie. Potrzebujemy zwrócić uwagę na owoce Ducha Świętego. Jeszcze będziemy to później mówić. I druga rzecz, służba prorocza to posługa albo zbiorowa, albo indywidualna, tak?